Cześć! Było już na temat tego, na co zwracać uwagę kupując nowy rower. Teraz powiemy na to, na co zwracać uwagę kupując rower używany. W przypadku rowerów używanych zasada jest zupełnie inna niż w przypadku rowerów nowych. Tutaj, jak mówiłem w innym filmie o rowerach używanych, jeżeli ktoś kupuje rower używany, to ja już od razu mówię, powinien się znać na rowerach, powinien się znać na sprzęcie rowerowym, powinien umieć rozmontować rower na części pierwsze i powinien umieć go złożyć oraz wymienić w nim części, które wymagają w sobie wymiany. Jak kupywać rower używany? Mianowicie tutaj najważniejsza zasada jest taka, że powinno się sprawdzać napęd rowera, czy on jeszcze da radę. Czyli jeżeli kupujecie na żywo rower, to wiadomo, idziecie do sprzedawcy, robicie oględziny tego rowera, czy napęd jest niezerżnięty jeszcze za mocno, najlepiej się jeszcze przejechać tym rowerem, czy wszystkie jego części są po prostu dobrze pracujące, czy tam nie ma jakichś luzów, ukrytych wad i tak dalej, czy cała rama roweru jest <laughs> prosta, czy obręcze roweru nie mają żadnych skrzywień na jaju lub w boki, czyli każde koło podnieść po prostu ręką, zakręcić i sprawdzać na przednim hamulcu, czy nie ma żadnego bicia lub ewentualnie takich podskoków. I w zasadzie, jeżeli byście sprawdzali przy rowerach używanych, to tyle byście na to patrzyli. Natomiast jeżeli kupujecie na żywo, jeżeli kupujecie rower używany, tak jak większość osób myślę, czyli gdzieś ściągacie go z internetu lub z jakiegoś innego miejsca w Polsce, ale ono do Was przyjedzie, a Wy go nie możecie na żywo obejrzeć przed zakupem, no to oczywiście tutaj musicie zwracać uwagę na to, aby ten sprzedawca Wam dostarczył zdjęcia jak najdokładniejsze korby, wolnobiegu. Łańcuchu nie musi, bo tutaj i tak nie stwierdzicie, czy jego oczka poszczególne są za szerokie, czy za duże. Generalnie korba, wolnobieg lub kaseta z tyłu, czy nie są te ich koronki za bardzo ścięte, czy nie są za bardzo ostre. Jeżeli są, jeszcze mają takie kwadratowe zakończenia na górze, to znaczy, że było mało jeżdżone, znaczy, że to jeszcze jest dobre i można to wziąć. Tak samo rama roweru, wiadomo, dobrze jak będzie jak najmniej obita. Sama kierownica, jaki typ byśmy chcieli, obręcze koła. Koniecznie trzeba zapytać się sprzedawcy, czy obręcze koła są proste, z czego są wykonane, czy nie mają one jakichś odchyłów i czy być może były centrowane. Jeżeli Wam raz się skrzywi koło dosyć mocno, duży, duży będzie w nim odchył i nawet je nacentrujecie, to potem będzie one się i tak łatwiej krzywiło, z tego powodu, że cała obręcz koła tworzy ją dowolny metal, ale po jednym skrzywieniu jej wewnętrzna struktura i tak będzie już taka troszkę pozmieniana, mimo że szprychami ją nacentrujecie idealnie, to i tak takie koło już będzie łapało łatwiej uszkodzenia. I tutaj, jeżeli koło jest proste, to jest ok, ale sprzedawca, jeżeli zadacie mu pytanie, czy koło nie było centrowane, to i tak Wam hit strzeli zazwyczaj, że nie było, mimo że było.
Ale warto i tak się o to zapytać, bo potem możecie być jakoś tam w jakiś sposób kryci. Poza tym warto jeszcze patrzeć na to, jakie opony są w rowerze. Jeżeli opony są już takie dobite, całkiem łyse, no to wiadomo, kolejny macie wydatek po kupnie tego roweru, że musicie wymienić w nim całe ogumienie. To jest dosyć duży koszt, jedna opona taka lepszej firmy, to wiadomo, 5 dych, czyli kolejna stówa. Jeżeli napęd kupicie uszkodzony, to minimum kolejna stówa na wydatek, czyli już dwie stówy. Jeżeli stery będą uszkodzone, ewentualnie jeśli będą w środku suporty, wianki, czy tego typu uszkodzone, kolejne 5 dych wydatku. I tak się może czasami okazać, że rower ładny z wyglądu, niby zadbany, dojedzie do Was, a nagle musicie w nim wszystko wymienić i dochodzą do Was jeszcze 3-4 stówy na wymianę sprzętu. Dlatego zawsze przy kupnie używanych rowerów trzeba nie prosić się, tylko żądać dokładnych zdjęć tych elementów, o których mówiłem wcześniej. Oraz po prostu cały czas męczyć sprzedawcę, aby opisał Wam więcej. Oczywiście także możecie się spytać sprzedawcy, jeżeli on robił zdjęcie tego roweru i nie widzicie go na żywo, jaki to jest konkretny sprzęt, czyli co zastosowano, wolnobieg, jaką korbę. Jeżeli on nie umie podać nazwy, bo czasami może być albo zatarta, albo po prostu nie mieć nazwy, no to tak jak mówiłem wcześniej, zdjęcia bardzo dokładne, trzeba mieć koronę grubości blatów, aby stwierdzić, czy ten napęd jest już wyjeżdżony. Rowery używane, jak mówiłem w innym filmie, są tak naprawdę dużo tańsze. Nawet powiem tutaj, że opłaca się czasami kupić rower używany nie po to, aby na nim jeździć, tylko po to, aby z niego wyciągnąć części. Kupujesz jeden rower używany, który jest niezły, który będzie dla Ciebie bazowy i chcesz na nim jeździć, oraz rower drugi, który jest już taki, tam jeszcze by się nadawał do jazdy, aczkolwiek już Ci się coś w nim nie podoba, ale możesz go kupić dużo taniej niż w sklepie i możesz go kupić no, tak tanio, że inni go nie chcieli kupić, a sprzedawca sprzedaje go bardzo tanio, a widzisz w nim, że są na przykład w nim dobre komponenty, czyli na przykład masz w nim lepszą kierownicę niż w swoim bazowym, lepszy napęd, ewentualnie lepsze przerzutki, czy cokolwiek innego lepsze, to kupujesz drugi rower używany, który tam powiedzmy tam mało kosztuje, na pewno mniej niż osobne części, jakie by się zakupiło w sklepie. Rower używany się rozmontowywuje na części, wybiera z niego te części, które mogą być zapasowe do swojego roweru bazowego, te części, które będą w rowerze bazowym lepsze od tych oryginalnych. I się składa jeden rower z dwóch rowerów, a nawet już taki przypadek <laughs> samemu miałem, że z czterech rowerów składało się jeden rower. Ale to wychodzi i tak znacznie taniej niż kupienie osobnych części w sklepie, a zawsze te co pozostałe graty po tych rozmontowanych rowerach można osobno sprzedać jeszcze, jeżeli się da, i także z nich jakoś odzyskać trochę gotówki. Przy rowerach używanych z mojej strony to tyle. <clears throat> Polecam to wszystkim, jeżeli ktoś się zna na rowerach, wybieranie właśnie Bardziej używanych rowerów, bo wychodzą, tak jak mówiłem, gdzie indziej 10 i więcej razy taniej niż takie kupione w sklepie, zarówno sprzęt, jak i sam rower. To tyle z mojej strony na temat rowerów tego typu. Jeżeli ktoś mógłby coś dodać więcej, na co warto zwracać uwagę, to proszę napisać to poniżej w komentarzu. Dzięki za obejrzenie filmu.